Witajcie. Idę dzisiaj sobie na zrzuty, się wybrałem w końcu. I leży jakiś ogryzek. Ojeju, połamaniec bardziej, taki ogryziony już tu wszędzie. Poobgryzany. Patrząc po wielkości, to też nie był duży zrzut. Pewnie był jakiś szóstak albo ósmak, bo to był na pewno młody byk. I małe poroże miał, jakiegoś szóstaka czy ósmaka mówię. No, nie jest to okazałe znalezisko, ale przynajmniej coś wpadło. Dobre i to, niż nic. Ale jeszcze się pokręcę, bo mówię, tutaj jelenie chodzą. I no i fajnie by było coś większego znaleźć niż takiego połamańca i całego poobgryzanego. Więc się jeszcze tutaj po tym rejonie rozejrzę. No i miejmy nadzieję na coś większego od takiego pistoleta. Idę dalej, zobaczę. Mówię, jeszcze może coś tu wpadnie.